Roztōmili, dwa dni tymu, przedwczora, hawiyrze mieli swoji świynto, bo było świyntej Barbory. A niy jyny hawiyrze, bo gaziorze, a wszyscy ci, co zlazujōm do ziymie, dołu, pod ziymie. A <clears throat> przi tej przileżytości bych chcioł wōm powyrzōndzać, jaki słowa wlazły do naszej cieszyńskij rzeczy, a to sōm słowa, co sie ich używało na szachcie. To bōł hawiyrz, szachta, dukla, lutnia, szol. Ale nejprzōd bych chcioł wōm, hawiyrze roztōmili, powinszować przi tym waszym świyncie. Dwa dni już je nieskoro po tym świyncie, ale winszujym wōm, coby was Pōnbōczek a świynto Barbora ôpatrowali, cobyście tela razy wyjechali spadki na wyrch, wiela razy żeście zjechali. Tōż szczynść Boże a darz Bōg. Niech sie wōm darzi, bo my tu stelocy z cieszyńskij ziymi mōmy tōm waszōm procnōm a ciynżkōm pilobã moc w zocy. A przi tej przileżytości bych wōm chcioł kapkã powyrzōndzać, jaki słowa gor z niymieckigo jynzyka przeszły do naszej cieszyńskij rzeczy, a godnie sie ich wyrzōndzo na szachtach a we werkach jeszcze terazy. Hańdowni ci, co mieli szachty, to byli gor Rakuszanio a Niymcy. Ja, byli tyż aj Polocy, aj Czesi, ale nejwiyncyj było tych, co szwandrosili po niymiecku. I ôni skludzali majstrōw, inżynierōw a sztygarōw, a ôni rzōndzili jakōmsik cudzōm rzeczōm. Ale przeca niy wszyski słowa były z niymieckigo, bo ledzykany sie trefiły słowa z czeskigo, z polskigo, a potym ci hawiyrze ty słowa zaczli przerobiać na naszōm cieszyńskōm rzecz. Zmiyniali ty słowa podle tego, jako rzōndzili na każdo. Nejprzōd sie zaczło prawić, że kopalnia to je szachta, a na tōm jamã, a na windã, co rajzuje z wyrchu dołu a spadki, prawili, że to je szol. Haszpel to było taki wielkucne koło, co na nim była ôcelowo lina, co spuszczała szol dołu, a zaś potym wywożała go na wyrch. Potym na dniōwkã sie zaczło prawić szychta, a na gōrnikōw sie zaczło prawić hawiyrze. Każdy hawiyrz mioł ôbute huściōnki, a na rzici mioł flek. Hawiyrski ôblyczki to były hawiyrszczoki, a każdy hawiyrz musioł świycić lampōm, co sie na niōm prawiło karbitka. Hawiyrze robili dołu, To byli dołowi, ôni fedrowali wōngli, a byli tyż takowni, co robili na wyrchu, a ôni rychtowali wszysko, co potrzebowali ci jejich kamracio na dole. Na szachcie na dole sie robiło na chodnikach, na ścianie lebo w przodku. Hańdowni sie fedrowało krampoczami, szramowkami abo zbijaczkami. Wōngli sie suło do wielkucnej kumory, co sie na niōm prawiło dukla, a przeciepowało sie go w gospodzie. Potym nieskorzi na szachtę sie zaczło prawić hawiyrnia, gor po wojnie. Tam, kany było wōngli, to sie go znaczyło, a prawiło sie na to horyzōnt. Wōngli sie woziło na dole takownymi ôcelowymi wōzkami, a prawiło sie na taki wōzek kolyba, bo ône sie kolybały. Powoły sie podstawiało sztymplami, coby wyrch niy spod, a niy zasuł hawiyrzi. Na taki powōł z drzewa, co dzierżoł skały, sie prawiło kopnia. Hawiyrze musieli na dole dychać, a mieć luft. Tōż go trzeba było tam jakosik dostać. Fukało sie tyn luft wielkucnymi rułami, co sie na nich prawiło lutnie. Na szachtach robiły aji paniczki. Baby przi szybie wōngli ôdbiyrały, a prawiło sie na nich ôdgrabule. Hawiyrz na dōł dycki sfaroł, zjechoł, a wyfaroł, wyjechoł na wyrch. Hańdowni na szachcie robili aji młodzi syncy, co ôdwożali wōngli na toczkach. Prawiło sie na nich, że to sōm ślepry, a na starszych, że to sōm szlepry. Wyfedrowane wōngli sie folowało, a robili to folowacze. Potym sie go ciepało na płuczkã, a do zortownie. Hawiyrze wiela razy bywali w chałpach, co sie ich stawiało w kupie. Na taki chałpy sie prawiło kolōnije. Tōż widzicie, roztōmili, że na szachcie tych roztōmańtych słōw było kupa, a furt jeszcze je kupa, a to, co hawiyrze niy poradzili pomianować, to se musieli wyszpekulyrować już sami. Jeszcze roz wszyskim hawiyrzōm wszyskigo, co nejlepsze. Szczynść Boże, a zdarz Bōg. Roztōmili, mocie taki dwa ôbrozki po ôbu strōnach mojij głowy. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Dziynkujym piyknie.